Kogo jesteś zobowiązany kochać, bo masz odpowiedzialność za niego, również powinieneś być jego dobrym pasterzem. Dobry pasterz miłuje bezinteresownie, daje najlepsze, daje siebie i Boga. Nie jest łatwo dzisiaj o dobrego pasterza, bo którzy mieli być dobrymi pasterzami, pasą siebie, bo są nadmiernie o siebie zatroskani. A dobry pasterz jest zapomnieniem o sobie, ofiarą i zatratą. Zrób sobie bilans, kogo powinieneś kochać, choć ludzie często nie chcą być kochani, bo miłość to nie pochlebstwo i przekarmianie czymkolwiek. Miłość to zatroskanie czynne. Pierwszym pokarmem jest więc prawda o Bogu i prawda o umiłowanym grzeszniku, którego chcesz nakarmić prawdą. Spróbuj. Może nie będzie pluł przy tym jedzeniu. Prawda. Głoszona zwłaszcza temu, kto chce być miarą dla siebie, prawda jemu powiedziana jest odczytywana jako osobisty atak na jego osobę. Kogo miłujesz, tego karmisz sobą, swoim czasem, swoim słowem. Możesz też być i osłabieniem i zgorszeniem, gdy to, co z ciebie wychodzi, jest twoim upadkiem, zbędnością szkodliwą i nieodpowiedzialnością. Gdy człowiek nie ma spojrzenia wiary na życie swoje i innych, to jego krótkodystansowe ustosunkowanie się do wszystkiego i wszystkich nie jest owocne, czyli nie jest sensowne. Bóg cię stworzył dla świętości. I dopiero jako uświęcający się grzesznik, dopiero wtedy będziesz wchodził w funkcję dobrego pasterza, gdy niekiedy staniesz się żerem dla tych, których kochasz, w zamian za to dostaniesz niepamięć i niewdzięczność. No ale miłość nie czeka na odpłatę, jest darem jednokierunkowym.
Miłość to siew późnego plonowania. To plonowanie, to plonowanie to będzie czasem jako nawrócenie umiłowanego ostatniej godziny dnia, ostatniego dnia. Poza koncepcją wiary, czyli prawdy, sensu, posłannictwa, łaski, obowiązku, mocy i dumy, które rodzą się z użytych, puszczonych w obieg cnót, z tego rodzi się sens i człowiek, odnajdując siebie, ocala innych. Ocalając innych, przydaje im umocowania w łasce i prawdzie. Poza łaską i prawdą nie ma sensownego życia i istnienia. Gdy dobry pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec i szuka jednej zagubionej, to znaczy on ich nie porzuca, ale idzie za najsłabszą, zagubioną. To jest to postawa słuszna. Ale dziś trzeba zostawić jedną owcę i szukać dziewięćdziesiąt dziewięć zagubionych. Doszło do takiego upadku poznawczego, że ludzie zakochali się w wymysłach, zakłamaniach i naukowo wymyślonych ideach, które w sposób zorganizowany, dalekosiężny biorą ludzie w niewolę, aby stali się niezdatnymi do świętego zbawienia. Będziesz sam. Wokół ciebie ciemność, niezrozumienie, słabość w tobie, przemoc wokół. W pamięci na wspomożenie będzie ci Bóg, którego nie ujrzysz. Wiara twoja będzie się stawać oczekiwaniem Boga i zawierzeniem Bogu. To próba, to hartowanie tego, kim masz być. Młotem na kowadle hartuje się stal.
Tak i okoliczności twojego życia będą ciebie kształtować. Ideałem świata jest bezwysiłkowość, roznamiętnienie i egoizm wyśrubowany bezgranicznie. Człowiek takiej postawy staje się pożeraczem wszystkiego i wszystkich i zawsze będzie nienasycony. I będzie wypełniony strachem i ucieczką, a rozpacz będzie dławić jego gardło. Człowiek wiary wyjdzie na pole walki, orężem jego i wspomożeniem będzie Bóg, który tylko tyle dozwoli, ile dozwoli. Z jego hojności to będzie. Więc gdy wyjdziesz na pole konfrontacji w rodzinie i poza rodziną, wtedy brzmieć będziesz prawością siebie i wiernością Bogu. Wtedy wyłączysz oddziaływanie świata, aby zobaczyć sobie pustkę należną Bogu, a umysł twój zwrócić ku Bogu, który kocha cię tak tkliwie, tak serdecznie, tak delikatnie, łagodnie, tak przejmująco, że niczego innego nie potrzebujesz. Ludzie składają sobie serdeczne życzenia, serdecznie dziękują. Ich serdeczne kontakty. Czyż nie jest to zespół wyrażeń katolickiej kultury polskiej, która się wzięła z Ewangelii? Bo ta Chrystusowa dobroć, która jest oznaczana przebitym sercem Bożym, to dobroć bezinteresowności Boga, całkowitej, nieuwarunkowanej, która jest bezbrzeżna, aktualna i zawsze dająca i czekająca. To zharmonizowanie świętej woli Bożej i świętej ofiary Bożej, biorącej się z Chrystusowej ofiary na krzyżu, która jest źródłem dla wszystkich dziejów ziemi.
Po co ci o tym mówię? Abyś zobaczył prawdę o świecie i przestał się go bać. Abyś zobaczył prawdę o Bogu i o sobie, nabrał ducha i męstwa i przestał się kłaniać okolicznościom. Wydarzenia bieżące ludzi demaskują i wystawiają na próbę. I wtedy wystawieni na próbę, choć bardzo tego nie chcą, demaskują siebie. Wychodzi z nich ich zgnilizna grzechowa, bo sobie kłamiąc, ciosu sobie zadać nie chcą, a oczekiwane pożądliwości są żerem, z którego się nigdy może i nie spowiadali i nigdy nie wyrzekali. Dalekie, ufne spojrzenie Bogu w twarz, oddanie się Jemu do końca. Taka postawa sprawi, iż będziesz żył, bo gdy nie żyjesz wiarą, życie twoje staje się kiepskim, teatralnym przedstawieniem. Kto prawdy nie zna i prawdą nie żyje, ten jawi się jak aktor na scenie dla poklasku i akceptacji. No, akceptacja tłumu i znajomych jest podstawowym daniem na ożywienie egoizmu. I wszystkie te dolegliwości, które dostrzegasz i są ci dane, to wszystko jest nic. W chwili śmierci następuje przez konfrontację z prawdą takie przewartościowanie, że wtedy już bez uzgodnień i porozumień poznasz prawdę zobowiązującą, jedyną i ostateczną. I konfrontacja z tym może być bolesna, jeśli wcześniej nie nabrał miary kształtu prawdy. Jeśli prawda cię nie profiluje, to skazujesz się co najmniej na przeobrażenie czyśćcowe.
Także i Tobie w chwili słabości i zawsze, i co dzień, i wiele razy trzeba żyć w duchu Jezusowych słów i wołać do Niego: Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. Nie wiesz, jak żyć? Żyj według Bożego serca. Chcesz się podobać? Najpierw Bogu. A ludziom? A po co ci przypodobanie ludziom? Nie można mieć dwóch panów i dwóch upodobań. Jednym wzgardzisz. Skoro serce Twoje jest niepodzielne, niech będzie Boże dla Boga. A jeśli ci żal doczesnych, doczesnych uzależnień i przynależności, to proś Boga o skruchę, o to, by cię Pan Bóg uświęcił w prawdzie, byś dłużej nie żył na niby, by zakończyć dzieje kiepskiej zabawy i samousprawiedliwienia w samozakłamaniu. Boskie serce może być Twoją obfitością, a Ty możesz dać się odnaleźć Jemu i możesz innym dopomóc do ocalenia.